Dzień dobry, dzień dobry. Dziś nagrywamy kolejny filmik. Tata mi zamówił pistolet, nie taki, zamówił mi pistolet i w ogóle to przyjdzie, ale za 25 dni. Bo to jest jakiejś dziwnej firmy. Głupiej. Taki mini był to. Taki, żeby mógł do pilnika przypiąć, a on miał prawie wszystko, co taki, co ten na przykład na moim tapecie. Dziś spróbujemy War Thunder, ale nie wiem, czy się uda. Spróbujemy.
Jeszcze raz,
Ładuje się. Może na kanale pokażę ten mój pistolet, który mi tata zamówi. Jeszcze zamówił, ale jeszcze nie przyszedł. To może wam pokażę na moim tym czymś. Kanale. Oby się udało dziś zagrać. Dark Better. Znowu się nie udało, więc nie zagramy z to. To pokażę wam, zagramy grę, której jeszcze nie widzieliście na moim laptopiku. Może też pokażę wam zdjęcie moich papug, mojego pokoju, bo się akurat przeprowadziłem do nowego domu. Ta gra się nazywa BMG The Life. BMG The Life. The Life. Jest bardzo popularną grą i łatwą. O, patrzę. To takie macie, wybieracie sobie, łazicie na pojazd, wybieracie sobie coś. Ja wybieram to. Ładuję się, bo auto muszę się wybrać. O, widzicie? I teraz na W możemy jechać do przodu. I o tej grze chodzi, żeby zniszczyć auto. Bo to jest gra, gdzie realistycznie się auta niszczą. To jest jedno z wytrzymałych i elektrycznie więzione. Trudno je zniszczyć. To pokażę wam przykład na taki do zniszczenia. Na przykład zwykłe.
Ja wiem, gdzie.
To chodź. Poczekajcie. Patrz, jak jest takie coś, to X.
Okej.
Patrzcie. Że, a daj na chwilkę.
Okej.
Muszę coś sprawdzić jeszcze. Nie, nie ma polskiego, więc... O, patrz, jak zrobisz tak, to tu możesz malować paznokcie nawet. Czemu?
Paznokcie.
Okej, jeszcze muszę pomóc. To jest auto bez modów i je łatwo zniszczyć, patrzcie. Patrzcie, jak pięknie. Ledwo jeździ, bo to jest sportowe. Sportowe są wytrzymałe. Widzicie? I można też kliknąć, żeby byli z wami koledzy nawet. No nie koledzy, ale no NPC-ty takie, które jeżdżą normalnie, a my możemy się z nich zbijać. Okej, patrzcie. Widzicie? NPC-ty jeżdżą. Ło, Adalusiu, Gasia. Jeszcze dojadę. Nie dojadę. A może dojadę? Nie dojadę. No tak, widzicie? Tak, o to w tej grze chodzi. Ustawię sobie Monster Trucka i im dłużej przejadę, tym będzie wygrany. I włączę, żeby oni mnie ścigali. Każde auto próbowało mnie zniszczyć. O, widzicie? Ho! O! Żyjemy jeszcze. Muszę temu autu pomóc. Monster Truckowi bardziej. Nie <laughs> dajcie mi wyjechać. Policjo! Spadaj. Gra jest bardzo łatwą grą. No nie no, to mi się udało. Teraz już nie chcę, żeby mnie ścigali, to włączam. Jeszcze... A jednak mnie jeszcze ścigają. Oj, a nie wiem. Takim czymś. Zobaczymy, czy sprawdzę na takie ścigaczkę. Autko stale w czasu.
Szybko. Jaki ja szybki. Okay. Autko zostało w czasu bardzo dziwne. No to auto bardzo nowe w czasów. Najnowsze auto, jakie kiedykolwiek powstało. Widzicie? Ho! O nie. Widzicie, jakie piękne, nowoczesne? Jedno z nowocześniejszych w BeamNG Drive'u. Ale było na modach, to trzeba znaleźć. Żorza, uczyłem cię. Możesz nie klikać, jak takie coś jest. Poczekać musisz. Jeszcze nie! O. Widzieliście? Patrzcie. To auto już wytrzymałe, nadal by się dało przeżyć. Nie wiem, da się to otworzyć drzwi albo bagażnik? Trąbkę ma. Okej. Teraz wybierzemy sobie terenówkę, żeby nas nie wzięli. Pojedziemy na tym telefon terenowym. Przyspiesz, przyspiesz. A to telefon terenowe. Go. Dziś planuję zrobić długi odcinek. Próbowałem zrobić kolejny odcinek dziś rano, ale miałem za mało miejsca. Jesteś dużym autem, dasz radę. O, trzeba było włączyć prowadzenie. One to... <laughs> Jak już utonęło! Patrzcie, prawie się... Ty idź to. Patrzcie, już nie dadzą rady ze mną. Muszę im silniki psują. Oj, nie. No czemu ja mu pomogłem? Hup. Hup. No, do wody wasz, byłeś niegrzeczny. Hup. Dam go do wody. Wyłączę swoje auto, żeby... Ojeju. Szybko jedź tym autem.
Jadę. No i jeszcze żyję. Tak żyję. Sztum. Patrzę tu. Policzenie. Nie, to nie było policzenie. Wezmę sobie szybko kokarda i nie wiem, odjadę. No. Gdzie jest mój nowy O, kokard. Jeszcze rozmawiam z moim kolegą jeszcze. Tak? Co? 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 Nie wołaliście mnie? A. Przepraszam, ale wydawało mi się, że mnie rodzice wołali. To jest mój monster truck. Malutki taki. A tu ja w środku. Muszę wyjechać. Koniec odcinka. Pa, pa. Pa, pa.